Eskę muszę sfilmować.
A Asia, co ja mam zrobić, jak ona się szczerzy do... O, Wiola. Co mam zrobić, jak mój pies ma euforię do wszystkich kumpli na rynku? Przecież to jest ganianie i zabawa.
Ale się cieszę. Ciesz się, bo jak będziesz miała tchórza, to nic nie zrobisz.
Ja wiem, ale też. Gwiazdeczki. A powiem, że mam tchórza i dziecko, więc od siebie.
Więc, co lepsze?
Nie no, po co ty robisz to?
Patrz, Bambi, ta też bardzo się bała.
Ale ładnie, tak. <laughs> Ale ślicznie, ja pierdziulę. No cudna jest. A ja tak Wiolę nakręcałam, żeby ją zatrzymała, wiesz, jak ona mi się podobała.
Mój, widzisz, jak ona stanie, to jest piękna, popatrz. Ale ma taki ten...
A broda?
Hoduje się. To ja wiesz, ja mam ją miesiąc czasu, więc co ja mogłam dokleić?
No. Dobre.
No nic nie zrobię, zobacz.
A zobacz, co Desi jej zrobiła z wąsem, zobacz.
No.
Obcięła jak nożyczkami, ona ją ciągle szarpie.
Moje, ona miała tutaj, tu przy pyszczku miała krótko, ale tu dalej, wiesz, ma wymodelowane, ale miała dłużej. Słuchaj, wzięła się z drugą suką i tu taki kęp, słuchaj, kitka grubego, z tej strony obrywało. Jedna drugiej.
Wiesz co, ona zanim Desi przyszła, miała długie włosy.
A to normalne.
Ale ona nie, że jej krzywdę robi, ona jej zabawkę wyrywa i włosy.
A nie, próbeczka jej się tu przyklei, taka wydziubie.
Tak.
Tak.
Tak,
A na ringu drugim zaczęła się prezentacja Yorkshire Terrierów. Yorkshire Terriery, czyli jedny z najpopularniejszych obecnie piesków w Polsce i nie tylko, bo także podbiły Europę. Są to pieski, gdzie, no co tu dużo ukrywać, przemysł światowy na pewno nakręcają swoją popularnością, gdyż wymagają nie dość, że wspaniałych, drogich super szamponów z jedwabiem, to jeszcze kokardki im się zakłada na główki, kupuje im się ubranka, także nie do rzadkości należy biżuteria dla tych piesków, czyli jest to taki piesek luksusowy, którym możemy się chwalić, troszeczkę zastępuje nam dziecko i marzenia o księżniczkach.
Stanimy i przyjdziemy z powrotem.
Taki właśnie to jest pieseczek, który no w sumie z nizin społecznych, czyli z dzielnicy robotniczej, gdzie jego zadaniem było tępienie, proszę Państwa, myszy i szczurów, wszedł na salony i zawojował nami, ludźmi. Ogarnęła nas jorkomania od jakiegoś czasu i jest to, mówię, najpopularniejszy pies I pies najbardziej cenny dla wszelkiego rodzaju gałęzi przemysłu związanego z zoologią.
Ta, jak przyjechała, to też taka dość cienka była, nie?
Mamy dla tego pieska największy wybór karm, ubranek, biżuterii, smyczy, posłanek, gdzie naprawdę na co niektórych ja z chęcią bym się wylegiwała. Także tutaj widzicie Państwo zmagania tych piesków o laury. Zauważcie Państwo, że właściciele tych piesków są ludźmi naprawdę, którzy wykazują się dużą cierpliwością i miłością do tych psiaków, bo muszą je naprawdę mieć pięknie wypielęgnowane. Tam idą i odżywki, i szampony z jedwabiem, i codzienne czesanie takiego pieska, żeby on nie miał kołtunków, żeby się pięknie błyszczał, świecił. No i trzeba tego pieska nauczyć jeszcze, żeby się pięknie nam pokazywał. Tutaj widzimy, jak jest wpatrzony w swoją pancię mały joreczek.
Gosia?
Widać, że pani to dla niego cały świat.
A po goldenach nie idą labradory?
Wesoły, radosny, z merdającym ogonkiem, z piękną czerwoną kokardeczką.
Po goldenach labradory? A gdzie ojciec jest?
Ludziom tak się te jorki, słuchajcie, spodobały, że hodowcy zaczęli hodować różne odmiany kolorystyczne. I tak na dzień dzisiejszy, oprócz tych najbardziej znanych nam stalowo-złotych jorków, mamy jeszcze odmianę Biewer Yorkshire Terrier, czyli trójkolorowe pieski, biało-brązowo-czarne i dzisiaj będziecie Państwo mogli tutaj na ringu zobaczyć.
Ja nie ma mojego, słuchaj, a psa będzie mi trzeba do ringu. O, idzie tata, dobra. Nie, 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 nie pójdzie sobie. Nie pójdzie, będzie Będzie trzeba, ale tej też nie postawisz.
Jest to rasa młoda, wychowana przez Państwa Biewer w Niemczech.
Paweł, postaw gdzieś tam, zaraz przyjdzie.
Następnie nowo.